Witam Was bardzo serdecznie w 22 odcinku Zagrajmy w Quake 2 Evolved. Mamy za zadanie przejść do stacji pomp, aktywować stację pierwszą i drugą. To chyba pierwszą żeśmy już zrobili, ja już nie wiem. W takim razie mamy iść tutaj. Albo dopiero będziemy aktywować. A, kurwa. Gdzie ten grenader machiner? A ty skurwysynu. Haha. Widzieliście? Z zaskoczenia, z daleka. No, zablokowałeś się, tak? No, wstań. Dobra, tu mamy już obczyszczone pomieszczenie. Możemy iść dalej. Bo ten minigun, co ja mam teraz przy sobie, tego chainguna, to jest jak ten z Predatora. Mini działko. Co Blaine go posiadał. Ten bohater, ten aktor. Tyle. A, kurwa. No niestety mało już amunicji. Bo ten chain gun żre w zastraszającym tempie amunicję, więc już jej nie mam. Dobra, teraz shotguna.
Zginąłeś wreszcie. Giń żeś, kurwa mać. O, jakieś lagi. Straszliwe. No nareszcie. A to wciąż mało amunicji. Może poużywamy trochę rakietnicy. Bo tu zaraz tanki będą. Pięknie, skurwysynu. Bo tam jest na pewno tank. Nie mylić z czołgiem oczywiście. No, mówiłem. No, zdołałem go zabić. Zanim on mnie trafił. Wtrafił. Ha, tego też tu rozwaliłem, co stał. No, naparzałem w niego <laughs> rakietami jak pierdolnięty. W dekiel. Tak, bo wolałem, żeby jak najszybciej zginął, a nie chciałem, żeby mnie trafił. Bo jest niebezpieczny. <laughs> Po śmierci fajny głos właśnie wydał. O, tu jest chyba... Tak, pierwsza stacja aktywna.
Takie potężne, widzicie, tłoki są. To są właśnie te bomby. Teraz zdążamy do stacji drugiej. No, myślałem, że mnie też dopadnie. Cholernie. O, tam gdzieś komander biega. Znaczy nie biega, tylko chodzi. Ach, myślałem, że mnie trafi. Ha! Zginąłeś, skurwielu. Tostesa. Ha! No, sporo rakiet już wytraciłem. Tam gdzieś łazi ten komander. Ja do niego dojdę. O, drugi testesem. Już wiem, jak kurwa łazi, skurwielu. Zygzakami. To tam, gdzie zaraz będziesz, to tam puszczę rakietę. O, już mogę używać tego. No. Chain guna. A, niebieską kartę trzeba mieć na tych drzwi. To ja sobie zrobię tutaj sejwika. A, nie zdążyłeś strzelić.
Tu gdzieś komander łazi. No, tu jest ta ogromna sala. A, naciąłeś. Z daleka, z komandera walnąłem. A, wiem, może z Railguna go załatwię. Gdzie żeś się schował? A, z blastera. Bo już nie chciałem Chainguna, nie, znaczy Railguna na tego żołnierzyka już nie chciałem stosować. No, 5 pocisków z Railguna trzeba. Do tego skurczybyka. A to jest stacja numer 2. Pomp. O, tam ktoś spada. Do kwasu spadł. A, widzicie, co się dzieje z tymi żołnierzami? Przez przypadek do kwasu wpadli i się wyżynają. Skurwysyny. <laughs> Patrzcie, ile ich jest, tych skurwieli. Puszczę im parę granacików na śniadanie. Żeby się trochę chłopaczki rozerwali. <laughs> Druga stacja pomp, pojedyncza tym razem została aktywowana.
Computer
Proceed do reactor core. Do rdzenia reaktora musimy iść. Zabić wszystkich, cały opór. Kill all resistance. Zabić wszelki opór. O, sondy trzeciego stopnia. Wystarczą dwie rakiety albo dwa granaty. <laughs> A, stoi za kolumną skurwiel.
To jest tylko takie pomieszczenie, tu nic więcej nie ma, ale tu jest BFG, no ja. A tu będą sondy. To nie wiem, którą broń wziąć. Dobra, wezmę chain guna. No nie idę po tą amunicję pieprzyć. Ona w złym miejscu leży. A ja się nie będę męczył specjalnie, żeby po nią iść. Dobra, idziemy teraz tutaj. Kolejny save. A, beczkami. Dodatkowo się chłopaki rozerwali na imprezie. <laughs> Pięknie. No i mamy blue key. To teraz szybko do tych drzwi idziemy. O, zapomniał tą amunicję. Te drzwi to są właśnie tutaj. Co jest? No. Widzieliście, jakie uniki robił? Przed moimi granatami? Puszczę wam tą granata. Żebyście się rozerwali. O, walnęli przez przypadek jego i on teraz będzie w nich strzelał. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Pokonał ich. Chłopaki się rozerwali. O, drugi go trafił. No i będzie tam do niego chodził, nie?
A, to z testem. <laughs> Fajnie, fajnie. No to skończymy. A, bo tu jest ten kombinezon. Już drugi taki. Trochę mnie poorali pancerza, ale to nic. Dobra, to nic. Nic więcej tutaj nie ma. Musimy przeskoczyć to. Tu coś jest? Chyba nie ma nic na tych skrzyniach. Tak nawet byśmy nie weszli. Sprawdzam wszystkie bronie. Dobra. Na tym zakończymy odcinek i zapraszam na 23.